Podaj, podaj, dawaj. I rzut za trzy punkty, bang! Ale dzisiaj nie o koszykówce, lecz o praktycznych i ozdobnych koszach Willow od nowej marki Alsea firmy Galicja. Zaczynamy! Zaczynamy od pięćdziesięciolitrowego kosza na bieliznę z klapką. Kosz jest wygodny, praktyczny, nie zajmuje dużo miejsca, wykonany z tworzywa sztucznego. Dostępny w sześciu kolorach. Biały, kremowy, szary, jasny róż i czarny. Do wyboru, do koloru. Patrzcie, jak świetnie wygląda. W wielu łazienkach panuje chaos. Nie wiemy, co zrobić z proszkiem do prania, z płynem do płukania, z papierem toaletowym, z zapasowymi częściami do mopa i walają nam się te rzeczy po podłodze, w szafkach, na półkach. Po co? Skoro możemy wykorzystać piękne, ozdobne kosze. Ażurowe wzory, różne kolory, różne rozmiary, z pokrywą, bez pokrywy. Same w sobie są ozdobą każdej łazienki. Zobaczcie sami. Może być estetycznie? Może. W łazience z toaletą nie może zabraknąć kosza na śmieci. No i nie może zabraknąć też szczotki do W C. Patrzcie, wzory ażurowe, które będą komponować się z pozostałymi produktami z serii. Koniec z rozrzucaniem skarpet i koszulek na szlaku pralka-suszarka. Wystarczy wykorzystać praktyczny kosz na pranie z uchwytami o pojemności dwudziestu siedmiu litrów. A jeśli chcielibyście w koszach przechowywać na przykład ręczniki, możecie skorzystać również z mniejszych pojemności półtora litra, trzy i trzy litra albo sześć i sześć litra. Co ja tu mam? Koszulka na jutrzejsze nagranie. Żeby tylko wyschła. I proszę bardzo, dzięki kilku koszom moja łazienka prezentuje się okazale i estetycznie. Kosze Willow nowej marki Alsea dostaniecie oczywiście w sklepach Mrówka, do których warto wybrać się z taką oto torbą na zakupy. Duża, wygodna, praktyczna w dwóch kolorach. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania naszego kanału. Do zobaczenia.